Witam Państwa w kolejnym odcinku Studia E R P, Studia Dobrych Praktyk Biznesowych. Dzisiaj kolejny ważny temat i gość, pan Paweł Plichta, szef działu I T w firmie SEZAM FURMAN.
Dzień dobry.
Panie Pawle, temat, który przewija się ciągle i jest ciągle żywy, to temat opakowań. Jak radzicie sobie z tym problemem?
Opakowanie należy traktować tak samo jak towar. W przeciwnym wypadku będzie zjadało marżę uzyskaną ze sprzedaży towarów. Najlepszym i generowało niepotrzebne koszty. Najlepszym rozwiązaniem jest zaimplementowanie obrotu opakowaniami zwrotnymi w systemie informatycznym.
No właśnie, SEZAM FURMAN ma taki system informatyczny, więc jak praktycznie sobie z tym radzicie?
Bardzo dobrze i bardzo szybko. Każdy kierowca po powrocie z trasy jest rozliczany z opakowań, które wywiózł i które przywiózł. Podczas takiego rozliczania jest aktualizowane saldo opakowań u danego klienta. Jeśli taki klient nie oddał opakowań, to system automatycznie generuje mu fakturę na te opakowania. Natomiast w przypadku, kiedy klient oddaje opakowania, system automatycznie generuje mu korektę na zwrócone opakowania.
No to teraz warto zapytać, czy to pomaga również klientom, jak klienci się w tym odnajdują?
To również pomaga i klienci odnajdują się bardzo dobrze w tej sytuacji. Podczas, do każdej faktury jest drukowana tabelka z saldem opakowań danego klienta. Klient ma możliwość sprawdzenia sobie bieżącego salda oraz historii obrotów opakowaniami w portalu e-zamówień. Dodatkowo podczas każdej wizyty przedstawiciela może również jego spytać o bieżące saldo opakowań, ponieważ przedstawiciel w swojej aplikacji mobilnej takie informacje posiada.
Więc jak wnioskuję z rozmowy, temat opakowań w firmie SEZAM FURMAN nie stanowi już jakiegokolwiek problemu.
Mogę otwarcie powiedzieć, że obrót opakowaniami zwrotnymi w firmie SEZAM FURMAN jest już tematem rozwiązanym. Dzięki systemowi informatycznemu L S E R P obrót jest zorganizowany w sposób prawidłowy i w pełni satysfakcjonujący.
Podsumowując nasze dzisiejsze spotkanie i dziękując za fachową rozmowę, można śmiało powiedzieć, że pieniądze to nie wszystko, a opakowania to bardzo ważna rzecz. Dziękuję Państwu za spotkanie i do zobaczenia za dwa tygodnie.